Dwóch dziesiątych po tym najdłuższym z wszystkich dwustuczterdziestoośmiometrowym locie.
No to jeżeli ktoś miał wątpliwości, czy dwieście czterdzieści pięć i pół, czy dwieście czterdzieści siedem, dzisiaj Piotrek je rozwiał. Ósma platforma startowa, no pozostało tych dwóch najlepszych lotników, Ryoyu Kobayashi i Markus Eisenbichler, i Ryoyu dwadzieścia razy na podium w tym sezonie, dwieście czterdzieści osiem metrów z kwalifikacji to jego rekord życiowy, ależ wieje mocno pod narty, osiemdziesiąty Ryoyu Kobayashi, gdzie on wyląduje? Niewiarygodny skok Ryoyu Kobayashiego, ależ odpalił petardę Ryoyu Kobayashi. Jak daleko on wylądował, w którym miejscu? Będzie miał odjętych jedenaście i osiem dziesiątych punktu za wiatr, ale to jest nieważne, bo ważna jest odległość dwieście pięćdziesiąt dwa metry. Nowy rekord skoczni o pół metra dalej niż Kamil Stoch w marcu dwa tysiące siedemnastego roku. Półtora metra bliżej od rekordu świata. Ryoyu Kobayashi w tym ostatnim dniu, jak gdyby nie chciał zostawić wątpliwości, złudzeń co do tego, co do tego, kto jest królem tego sezonu. On chce zgarnąć wszystkie lewe w tym sezonie. Wielkie, wielkie brawa. No to od sędziów, to myślę o czym, owszem, ważne, bo po szesnaście i pół, szesnaście, siedemnaście punktów nie mógł dostać większy lądowanie w głębokim przysiadzie, ale tutaj, Przemek, ja się zgodzę z twoją teorią. Jeżeli już osiąga zawodnik taką odległość, tak niebotyczną odległość, dwieście pięćdziesiąt dwa metry, tutaj te noty powinny być w jakiś sposób ustandaryzowane. Ryoyu od